Witam. Słuchajcie, zrobiłem coś takiego, że na razie te pięćdziesiąt kilowatogodzin rozłączyłem, bo i tak nie ma czym tego naładować. Zostawiłem tylko ten drugi pakiet pięćdziesiąt kilowatogodzin. No i faktycznie wygląda to już dużo lepiej. Tak wygląda bateria cela, znaczy się pakiet jeden, bateria jedna naładowana do pięćdziesiąt jeden woltów. Tak wyglądają cele. Włączę następną. Nie patrzcie tu, że tu zero jeden teraz pokazuję, bo to nie mam ustawionych tych procentów tam, mniejsza z tym. W każdym bądź razie napięcie wygląda w ten sposób, więc jest takie same. Te tam drobne ułamki to drobne ułamki to moim zdaniem błąd odczytu samych B M S-ów, samych, samych tych wyświetlaczy. Na moje nie jest to takie idealnie dopracowane. Tu mamy rozjazd pięć, pięć, cztery, cztery miliwolty. Tak to wygląda. No tu jest troszeczkę więcej, dwadzieścia, dwadzieścia siedem przy rozładowywaniu oczywiście, nie? I teraz tak postanowiłem sobie, bo też mnie pytacie, ktoś tam pytał, czy na pewno ma taka bateria pojemność tą dziesięć kilowatogodzin. Znaczy się tak, postanowiłem je teraz rozładowywać do czterdziestu dziewięciu w zimę i ładować do pięćdziesiąt siedem przecinek cztery. Chcę taki zrobić, no nie wiem, czy to dobry test, bo wiadomo, coś tam poboru weźmie sam falownik, zmarnuje prądu i tak dalej, ale chcę go naładować z sieci. Założyłem tutaj taki licznik i chociaż mniej więcej, żeby sprawdzić pojemność, później przyniosę jakąś farelkę, ustawię tą farelkę tam w te zimne pomieszczenie, tak żeby czasem się nie rozład-, znaczy się ona się może włączać i wyłączać, w sumie bez znaczenia to będzie, no bo na licznik i tak będzie naliczał to, co ona wzięła. I chcę taki, taki dziwny, wiem, że powinno być urządzenie specjalne, szczerze mówiąc nawet nie wiem dokładnie, jak ono się nazywa, mniejsza z tym, nie interesuje mnie to. W każdym razie zrobię wam taki test dla was i sam dla siebie, no bo generalnie, generalnie rzecz biorąc, yy, baterie miały być rozładowywane do czterdziestu siedmiu, do czterdziestu sześciu. Chcę zobaczyć po prostu, jaką one pojemność będą miały faktyczną, jeżeli je będę rozładowywał do czterdziestu dziewięciu. Muszę tutaj teraz takiego kroka dużego zrobić, więc dużo lepiej to wygląda faktycznie. Ktoś mi tam nawet chyba powiedział, odłącz i tak dalej, no to odłączyłem.
Dużo lepiej to wygląda, jak po prostu jedna część jest odłączona. Zastanawiam się jeszcze, bo też ktoś coś doradził, żeby na zimę wyłączyć jeden falownik i chyba za chwilę tak zrobię. Tyle, że muszę je rozłączyć w z pracy równoległej i przepnę przez diody. Nie mam tyle diod, nie mam tu jak tego rozdzielić, no to nie zepnę tego. No właśnie, przydałaby się jakaś ładowarka, żeby po prostu na zimę rozłączać ten jeden falownik i bezpośrednio ładowarką ładować yy, tylko i wyłącznie bank energii. No bo faktycznie teraz w zimę ten jeden falownik bardzo dużo pobiera. Tyle, że u mnie to jeszcze problem jest taki, że no ja czasami potrzebuję takiej dużej mocy, musiałbym przychodzić, to wszystko przełączać i tak dalej. No tu jeszcze o czternasta dwadzieścia siedem, jeszcze pół kilowata pcha. No tak to wygląda, słuchajcie, dziewięćset powiedzmy sześćdziesiąt watów idzie łącznie z P V i paneli, dom pobiera osiemdziesiąt, więc no te dwieście watów niestety na tą całą transfuzję, nazwijmy ją, zżera falownik. Tak to mniej więcej wygląda. Tu bierze jeden cztery, a jeden dwa idzie na budynek. Także no te dwieście watów idzie się bujać, co by nie było. Tylko mówię, no to też na to nie ma co zwracać uwagi. O, chyba słońce wyszło, bo tak ładnie skoczyło. Zaraz zobaczymy. A dzisiaj tam w miarę było. Zaraz zobaczymy, ile tam... O, wyszło coś takiego. To zaraz się bujnęły falowniki. E, zaraz zobaczymy, słuchajcie, ile, ile dzisiaj... No, dzisiaj sześć kilowatogodzin z jednego falownika i cztery z drugiego. To jest dziesięć kilowatogodzin. I teraz przy takim dużym magazynie, no to faktycznie no nie ma szans, żeby go doładować przy stu kilowatogodzinnym magazynie, więc się zastanawiam, czy jeszcze jutro albo dzisiaj nawet jak się przełączy przy czterdziestu dziewięciu, yy, przełączy się przy czterdziestu dziewięciu, bo tak mówię, mam, yy, nie tutaj, sorry, a nawet pięćdziesiąt mam ustawione, przy pięćdziesięciu to tu by trzeba było przestawić na czterdzieści dziewięć, żeby faktycznie trzymać się tych parametrów. To tak robimy. Przestawiamy na czterdzieści dziewięć. Sorry. Nie tu. Tylko tu.
Tu. A tu pięćdziesiąt siedem. A, restart, dobra. A tu pięćdziesiąt trzy. Tak to ma wyglądać na zimę. Z powrotem ma wrócić przy pięćdziesięciu trzech. Zaczytało. No patrz. Co jest? Za grube paluchy. czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt trzy. No ku! Że tak brzydko powiem. Czemu nie chcesz? Coś mi tutaj nie chce zaczytać. Sorry, że tak. Za grube paluchy, trochę zmarznięte, bo na warsztacie trochę zmarzłem. No patrz. Nie wiem czemu. Nie chcę zaczytać. Bardzo was przepraszam, ale coś tutaj on nie chce ze mną współpracować. Nie wiem. Nie wiem, o co mu chodzi. Tak jakby wyświetlacz. No i wychodzi mi. O! Coś tu mi jakby nie łapało. Za dużo grzebię, za dużo przestawiam. Ktoś mi tam kiedyś napisał, że pytanie, jak długo wytrzymają. Także tak to spróbowałem przełączyć. Mówię, te odłączone. Napięcie tam na nich zostawiłem jakieś tam, nie wiem, czterdzieści ileś tam. A, pięćdziesiąt nawet jest. Tak to wygląda, więc one niech se stoją w pogotowiu w razie, gdyby nie było prądu, to zawsze je mogę włączyć. No a tak jak mówię, a tutaj test zrobimy pojemności baterii. Na pewno tam będzie wielka krytyka, że nie tak się to mierzy i tak dalej. Nie mam nic innego, chcę tak po prostu suchy taki test zobaczyć, jak to wygląda, ile z niej wyciągniemy, no i tyle. Słoneczka, pozdrawiam.